Siemaneczko wszystkim, z tej strony JaSkiPL, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie, dokładnie tak w Minecrafcie, powróciłem do Minecrafta znowu. Dzisiaj pokażę wam, jak odrodzić smoka w Minecrafcie. Dokładnie tak. To nie żaden clickbait, naprawdę się odrodzić smoka w Minecrafcie. Jeżeli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Ja już nie przedłużam i zapraszam na materiał. Okej, jedyne co wystarczy zrobić, żeby odrodzić smoka, to już po prostu smoka, jak widać, zabić, nie? Bo smok jest tylko jeden. Jeżeli smoka już nie ma, to jakim sposobem możemy go odrodzić właśnie? Jedyne co wystarczy zrobić, to wziąć sobie kryształ endu. Dokładnie tak, potrzebujemy takich kryształów około 4. I nie ma nic prostszego. Mam tutaj ten portal, do którego jak wejdziemy, to się przeteleportujemy na zwykłą mapę, do normalnego świata. Jedyne co trzeba zrobić, żeby smok znowu powstał, to połączyć te oto kryształy w taki sposób. Z każdej strony tu, tu, tu i jeszcze tutaj. Kiedy to zrobimy, nagle dzieją się cuda. Promienie właśnie odradzają tutaj smoka, odradzają wszystkie wieżyczki, które leczą smoka i zaraz smok się pojawi. Jeszcze tylko parę. Tutaj wszystkie te wieżyczki muszą zostać, jakby to można powiedzieć, odrodzone. No i teraz się dzieją cuda. I proszę bardzo. Takim oto sposobem mamy naszego smoka. Jak widać, portal już nie działa, ale smok jest. Ma się dobrze. Jest tak jak zawsze, normalny. Możemy go znowu zabić oczywiście. I możemy go też znowu odrodzić. A więc moim zdaniem kozacka rzecz, jeżeli ktoś chce znowu przejść smoka sobie. Tak to właśnie wygląda. Normalny smok, tak jak był wcześniej. Nic bez zmian. I to tyle, słuchajcie. Tak to wygląda właśnie. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Mam nadzieję, że docenicie moją pracę. Więc co, trzymajcie się. Do następnego. Siema.